Mowa zależna w języku angielskim. Zdania twierdzące. Reported speech in English. Mowa zależna, czyli reported speech lub indirect speech, jest używana do przekazywania czyjejś wypowiedzi bez cytowania jej wprost. Stąd nazwa reported speech, czyli raportujemy, relacjonujemy o czymś, kto coś powiedział, ale nie słowo w słowo. Aby nauczyć się mowy zależnej, bardzo potrzebna jest dobra znajomość czasów gramatycznych, ponieważ najtrudniejsze w mowie zależnej jest tak zwane następstwo czasów. Przekazując czyjąś wypowiedź, musimy cofnąć się o jeden czas gramatyczny. Do tego dobrze jest też wiedzieć, czym jest mowa niezależna. Mowa niezależna, czyli direct speech lub quoted speech, jest to przytoczenie czyjejś wypowiedzi wprost, czyli dokładnie kto coś powiedział. Zatem z mową niezależną mamy do czynienia w wypadku, gdy przytaczamy, cytując dosłownie czyjąś lub własną wypowiedź. Umieszczamy wypowiedziane słowa w cudzysłowach angielskich i nie wprowadzamy do nich żadnych zmian. Na przykład pomogę ci, powiedział lub krzyknął. I will help you, he said lub he screamed. Różnica pomiędzy mową niezależną a zależną. Lubię cię, powiedział. I like you, he said. A w mowie zależnej relacjonujemy, kto coś powiedział. Powiedział, że mnie lubi. He said he liked me. Lub he said that he liked me. He said that he liked me. Budowa mowy zależnej. Osoba plus reporting verb plus that, które jest opcjonalne, plus osoba plus czasownik o czas do tyłu plus reszta zdania. Marek powiedział, że jest głodny. Mark said that he was hungry. To that jest opcjonalne. Równie dobrze możemy powiedzieć Mark said he was hungry. Okej, ale jak tłumaczymy takie zdania? Na polski tłumaczymy w czasie teraźniejszym. Mowa niezależna. Marek powiedział: jestem przystojny. Mark said, I'm handsome. A w mowie zależnej zrelacjonujemy to. Marek powiedział, że jest przystojny. Mark said that he was handsome.
Mark said that he was handsome. Ale na przykład z czasu past simple na past perfect już przetłumaczymy wtedy po polsku na czas przeszły. Marek powiedział: byłem przystojny. Mark said, I was handsome. A w mowie zależnej relacjonujemy to: Marek powiedział, że był przystojny. Mark said he had been handsome. Czym jest reporting verb? Czyli czasownik, który w ogóle pozwala nam na wprowadzenie mowy zależnej, a więc relacjonuje, zdaje raport, wypowiedź naszą lub innej osoby. Różnica między tym językiem polskim a angielskim. W języku polskim mówimy powiedział, że mnie lubi, czyli czas teraźniejszy. W języku polskim nie wiemy, czy nadal nas on lubi, czy nie. A w języku angielskim już tak nie będzie. Skoro relacjonujemy, że ktoś coś powiedział w przeszłości, to w angielskim nie wiemy, czy obecnie ta osoba nas nadal lubi. I like you, he said. Stąd relacjonujemy to jako przeszłość i dlatego cofamy czas do tyłu. He said he liked me. Jednak po polsku przetłumaczymy powiedział, że mnie lubi, a nie, że mnie lubił. Następstwa czasów, tabelka, czyli jaki czas do jakiego cofamy. Present simple do past simple. Present continuous do past continuous. Present perfect do past perfect. Present perfect continuous do past perfect continuous. Past simple do past perfect. Past continuous do past perfect continuous. Wszystkie czasy przyszłe oparte na will do would, czyli future in the past. Rozpiska czasów opartych na will. Future simple, czyli will, cofniemy do would plus bezokolicznik, czyli future in the past. Future continuous, czyli will be plus ing, cofniemy do would be plus ing, czyli future in the past continuous. Future perfect, czyli will have plus trzecia forma czasownika, zamieniamy na would have plus trzecia forma czasownika, czyli future perfect in the past.
Future perfect continuous, czyli will have been plus ing, zamienimy na would have been plus ing, czyli future perfect in the past continuous. Przykład z jednym z czasów future. Mowa niezależna. Oni będą na was czekali, ostrzegł nas mężczyzna. They will be waiting for you, warned us the man. A w mowie zależnej relacjonujemy to. Mężczyzna ostrzegł nas, że oni będą na nas czekali. The man warned us that they would be waiting for us. Cofnęliśmy future continuous do future in the past continuous. Czasowniki modalne. Can cofniemy do could. May do might. Shall do should. Have to lub must do had to. No i ani had to, should, might, could, would, past perfect continuous, past perfect drugiego i trzeciego okresu warunkowego nie zamieniamy już na nic innego. Nie da się ich jeszcze bardziej cofnąć. Następstwa czasów dla trybu warunkowego. Pierwszy okres warunkowy cofniemy do drugiego okresu warunkowego. Mowa niezależna. Jeśli będzie padać, zostaniemy w domu, powiedział Marek. If it rains, we will stay at home, said Mark. Relacjonujemy to w mowie zależnej. Marek powiedział, że jeśli będzie padało, zostaną w domu. Mark said if it would rain, they would stay at home. Mark said that if it would rain, they would stay at home. Jak stworzyć mowę zależną od zdań, w których przedstawiono jakiś czas, na przykład wczoraj? Skąd mamy wiedzieć w mowie zależnej, czy mówimy o wczoraj, czy o dniu poprzednim, kiedy to powiedziała? Ponieważ tego nie wiemy, kiedy ona go widziała w przeszłości. Past simple, past perfect. W mowie niezależnej widziałam go wczoraj, powiedziała. I saw him, she said. I teraz relacjonujemy to w mowie zależnej. Ona powiedziała, że widziała go, no właśnie, kiedy? She said she had seen him. I co tutaj wstawić?
No jak widzicie, jest tak, ponieważ nie wiemy, czy powiedziała to wczoraj, możliwe, że powiedziała to dużo dawniej. Stąd w tego typu zdaniach musimy zamienić wczoraj, czyli yesterday, na na przykład dzień wcześniej, the day before. Zatem to zdanie w mowie zależnej poprawnie będzie brzmiało tak. Ona powiedziała, że widziała go dzień wcześniej. She said she had seen him the day before. She said she had seen him the day before. W mowie zależnej musimy pamiętać o tym, że należy również zmieniać inne elementy zdania, takie jak określenia miejsca i czasu. Jeżeli w mowie niezależnej jest powiedziane, że coś jest teraz, now, to w mowie zależnej powiemy wtedy, then. Dzisiaj, today, zamienimy na tego dnia, that day. Jutro, tomorrow, na następnego lub kolejnego dnia, the next day lub the following day. Wczoraj, yesterday, zamienimy na wcześniejszego dnia, the day before, lub poprzedniego dnia, the previous day. W zeszłym tygodniu lub miesiącu, last week lub last month, zmienimy na w poprzednim tygodniu, the previous week, lub w poprzednim miesiącu, the previous month. 2 lata temu, 2 years ago, zmienimy na 2 lata wcześniej, 2 years before, 2 years before. Zmianie ulegają również zaimki wskazujące. Ten, tego, to, this lub it w mowie zależnej zamienimy na tamten, tamtego, that. Te, these, zamienimy na tamte, those. Tutaj, here, zamienimy na tam, there. Dla przykładu, Tom said, this girl is gorgeous. Relacjonujemy to w mowie zależnej. Tomek powiedział, że ta dziewczyna jest przepiękna. Tom said that girl was gorgeous. This girl możemy również zamienić na the girl. Tom said the girl was gorgeous.
Kolejny przykład ze zmianą zaimka wskazującego. W mowie niezależnej. Marek powiedział, zwykle nie robię tu zakupów. Mark said, I don't usually do shopping here. W mowie zależnej relacjonujemy. Marek powiedział, że zwykle nie robi tam zakupów. Tam, there, no bo przecież nie tu, here, w pracy, gdzie toczy się rozmowa o tej sytuacji. Zatem Mark said that he doesn't usually do shopping there. Mark said that he doesn't usually do shopping there. Nie wprowadziliśmy następstwa czasów, ponieważ zakładamy, że jest to aktualne, że Marek zwykle nie robi tam zakupów. Pamiętaj również o zmianie zaimków. Marek powiedział, zamierzam się oświadczyć mojej dziewczynie. Mark said, I'm going to propose to my girlfriend. W mowie zależnej Marek powiedział, że on zamierza się oświadczyć swojej dziewczynie. W mowie niezależnej zamierzam się oświadczyć mojej dziewczynie. W mowie zależnej on zamierza się oświadczyć swojej dziewczynie. Mark said he was going to propose to his girlfriend. Marek powiedział, że on zamierza się oświadczyć swojej dziewczynie. Czyli I'm going to propose zamieniamy na he was going to propose. To my girlfriend na to his girlfriend. Mark said that he was going to propose to his girlfriend. Kolejny przykład. Mowa niezależna. Marek powiedział, to mój pies. Mark said, this is my dog. W mowie zależnej Marek powiedział, że to jego pies. Mark said that was his dog. Mark said that was his dog. Czyli w niezależnej this is my, a w mowie zależnej that was his. This zamieniliśmy na that, is, present simple zamieniliśmy na past simple, is na was i my dog na his dog.
I to wszystko jest nam bardzo potrzebne, bo my potrzebujemy zdanie z mowy niezależnej zneutralizować w mowie zależnej, bo my nie wiemy, kiedy zdawana jest relacja, kiedy zdawany jest raport z tego, co ktoś powiedział. Teraz dla przykładu zróbmy mowę zależną ze zdania w czasie past simple. Mowa niezależna. Brian said she was a fast machine. Czyli Brian powiedział, ona była szybką maszyną. I w mowie zależnej Brian powiedział, że ona była szybką maszyną. Brian said that she had been a fast machine. Zamieniliśmy past simple na past perfect, czyli was na had been. Czasownik modalny may zamienia się w mowie zależnej na might w przypadku, gdy mówimy o możliwości lub przypuszczeniu. Oni mogą być w domu, wyszeptał jeden z włamywaczy. They may be at home, whispered one of the burglars. I relacjonujemy w mowie zależnej. Jeden z włamywaczy wyszeptał, że oni mogą być w domu. One of the burglars whispered that they might be at home. One of the burglars whispered that they might be at home. Lecz jeśli używamy czasownika modalnego may, aby zapytać o pozwolenie lub dać pozwolenie, wtedy w mowie zależnej zamienimy na could. Spytałeś, mogę skorzystać z łazienki? You asked, may I use the bathroom? A w mowie zależnej relacjonujemy, zapytałeś, czy możesz skorzystać z łazienki. You asked if you could use the bathroom. You asked if you could use the bathroom. Kolejny przykład teraz z will. I will help you, he said. Pomogę ci, powiedział. W mowie zależnej powiedział, że mi pomoże. He said he would help me. Lub he said that he would help me. That jest opcjonalne, pamiętajmy. Zamieniliśmy will na would oraz you na me. A teraz przykład ze zdaniem bardziej złożonym. Wiem, że to tylko rock and roll, ale ja to lubię, powiedziałem. I know it's only rock and roll, but I like it, I said.
Relacjonujemy to w mowie zależnej. I said that I knew it was only rock and roll, but I liked that. Zamieniliśmy know na knew, it's na it was oraz like na liked. Ale dodatkowo it zamieniamy na that. Powiedziałem, że wiem, że to tylko rock and roll, ale ja to lubię. I said that I knew it was only rock and roll, but I liked that. Zdanie z przeczeniem. Nie mogę przestać cię kochać, powiedziała. I can't stop loving you, she said. I relacjonujemy to, co ona powiedziała w mowie zależnej. Powiedziała, że nie może przestać mnie kochać. She said that she couldn't stop loving me. She said that she couldn't stop loving me. Zamieniliśmy can't na couldn't oraz you na me. Mowa niezależna. Kasia powiedziała: nie lubię go. Kate said I don't like him. Mowa zależna. Kasia powiedziała, że go nie lubi. Kate said that she didn't like him. Kate said that she didn't like him. Tworzenie zakazów w mowie zależnej. Zakazy w mowie zależnej tworzymy za pomocą bezokolicznika poprzedzonego not to. Wykorzystujemy te same czasowniki wprowadzające, co w przypadku poleceń i próśb, na przykład ask, prosić, lub warn, ostrzegać. Marek ostrzegł mnie przed otwieraniem tych drzwi, w sensie, żebym nie otwierał tych drzwi. Mark warned me not to open that door. Mark warned me not to open that door. Kliknij subskrybuj oraz dzwoneczek, a nie ominie cię żadna nowa lekcja. Jeśli chcesz pomóc nam rozwinąć ten kanał, wystarczy, że udostępnisz ten filmik jako post na Facebooku, zostawisz łapkę w górę i komentarz. Na naszej stronie internetowej elanguages.pl posegregowane lekcje, zakup lekcji w postaci MP3 do nauki offline i wiele więcej. Dołącz również do naszej grupy na Facebooku Nauka języka angielskiego za darmo. See you soon!